Koronacja, występy zespołów muzyki średniowiecza i renesansu, pokazy walk rycerskich, sztuka teatru, szczypta poezji śpiewanej, nocne zwiedzanie zamku, kabarety i wyśmienita zabawa mimo niepewnej pogody. Tak w wielkim skrócie opisać można kolejną odsłonę koronacji w księstwie Czocha. Uroczystość rozpoczęła się barwnym pochodem.
W ubiegłym 2012 roku starosta powiatu lubańskiego Walery Czarnecki powołał do życia księstwo Czocha. Księstwo Czoszańskie ma swoje położenie w granicach powiatu lubańskiego. Ograniczone jest rzeką Kwisą, łanami zgorzeleckimi, pobliską ziemią nowogrodziecką oraz masywem gór Izerskich. Księstwo, jak na takowe przystało, posiada także swoje twierdze.
Zacne panie, zacni panowie, wysoce urodzeni, mości starosto, mości książę Marku I, dobrotliwie nam panujący, za chwileczkę mości książę Janie I. Szanowni Państwo, książę Marek I zaskarbił sobie naszą miłość, naszą dobroć, aż po wsze czasy. Aby tradycji stało się zadość i aby księstwo czoszańskie było zawsze w dobrych rękach, aby zawsze nie tylko jego duch, ale i jego silna prawica dzierżyła, pomagała księstwu czoszańskiemu, uznaliśmy w imieniu starosty lubańskiego, że godność buławy hetmana polnego zacnie i słusznie mu się należy. Wobec tego w imieniu pana starosty, w imieniu państwa, w imieniu kasztelana zamku Czocha, przyszłego księcia, mości książę, wręczymy ci w tym momencie tą oto buławę hetmana polnego dożywotnio, aby jeśli tylko była jakakolwiek trwoga, która spłynąć może na nasze zacne, piękne księstwo, abyś z chorągwią wyruszył, zebrał nie tylko husarzy, ale i całe okoliczne rycerstwo. Pod twoje berło, pod twoją chorągiew, mości książę. Chwała! Wiwat! A drodzy Państwo, ten oto prawdziwy ostry miecz, symbol sprawiedliwości, władzy, przekazuję w imieniu pana starosty, w imieniu hetmana polnego, dawnego księcia Marka I, panu Janowi Pieczakowi, którego od tej pory w okolicach zamku Czocha, na samym zamku i samym księstwie zwany będzie nie Janem Pieczakiem, a księciem Janem I.
Wzruszenie nie pozwala mi ściskać was za gardło. Po prostu jeszcze nigdy nie byłem księciem. Jak państwo wiecie, na prezydenta Polski startowałem z marnym skutkiem, ale okazało się, że księstwo Czocha czekało na mnie. Chwała Bogu, że mam pana hetmana, dlatego sam sprawami zbrojnymi zajmować się nie zamierzam. Żadnej agresji nie przewiduję. Wręcz przeciwnie, uważam, że w tym pięknym miejscu Polski i Europy powinniśmy współpracować z wszystkimi sąsiadami, jacy nam się tutaj trafili, a więc łączyć Trójkąt Weimarski z Grupą Wyszehradzką. To jest sporo krajów. Chodzi o to, żeby oni tu wszyscy przyjeżdżali, żeby podziwiali piękno tej ziemi, żeby się wzruszali naszą historią, żeby mogli tu się spotykać, proszę państwa. Jednym słowem, ten wizerunek księstwa Czocha będzie dla mnie tutaj wskazówką jakąś, żeby w mojej działalności bardzo, bardzo o tym pamiętać, opowiadać, zwłaszcza że Polacy wyjeżdżają w różne strony świata z podejrzanymi biurami jakimiś podróży, no, Arabów gdzieś wyjeżdżają, potem im to odwołują, muszą wracać ciągle, to są jakieś nieporozumienia. Polacy mają zwiedzać swój kraj, którego w większości nie znają. Więc o tym będę mówić swojej, proszę państwa, podczas swojej kadencji książęcej, do tego namawiać, a Zamek Czocha będzie na pierwszym planie tych moich pomysłów. Prowadzę również poza kabaretową działalnością Towarzystwo Patriotyczne. To jest fundacja, która, proszę państwa, zajmuje się docenianiem tego wszystkiego, co nam w Polsce próbują odebrać różne wraże siły, a więc umiłowania naszej historii, prawdy o Polakach, prawdy o naszych bohaterach, o polskim heroizmie. Towarzystwo Patriotyczne tym się zajmuje. I nawet mamy taki projekt na najbliższy sezon, że przeprowadzimy po raz pierwszy w Polsce prawdziwą maturę z prawdziwej historii Polski, ponieważ prawdziwej historii Polski w szkołach się już nie wykłada w zasadzie, została nawet w liceach skasowana. Z takiego powodu, że mamy być Europejczykami, a to podobno przeszkadza w kultywowaniu polskości. Więc taka matura się odbędzie, proszę państwa, prawdziwej historii Polski. Mówię o tym, bo właśnie akurat ta działalność jako księcia będzie mi bardzo służyć w tej materii, w tej sprawie. Będę się miał na co powołać, proszę państwa.
Panie starosto, za nami kolejna koronacja. Na początek, dlaczego akurat postać Jana Pietrzaka?
Ach, dlaczego? Dlatego, że na pewno jest to postać znamienita w świecie kultury polskiej, a znany patriota, też i człowiek, który potrafi celnie powiedzieć, celnie, że tak powiem, ukuć żartem, a przy okazji no, obiecał, że będzie jako książę czoszański Jan I no, sławił uroki ziemi lubańskiej i księstwa Czocha.
Projekt Księstwa Czocha już niedługo będzie miał taki mały jubileusz roku istnienia. Co się przez ten czas w tym naszym księstwie działo? Czy te priorytety, te zadania, które stały przed stworzeniem tego projektu, są realizowane?
Znaczy projekt jako taki został sfinalizowany, natomiast chcemy go kontynuować za pomocą innych działań, też przy pomocy środków europejskich, a więc przez ten okres czasu rzeczywiście ukazało się parę publikacji na temat powiatu lubańskiego, na temat ziemi lubańskiej. Ukazały się wydawnictwa mapowe, łącznie z mapą Księstwa Czocha, gdzie zaznaczono charakterystyczne, że tak powiem, zabytki dla naszego obszaru. Bardzo dobre wydawnictwo. Ponadto trzeba powiedzieć, że jest strona internetowa aktywna, która się będzie rozwijać. Ponadto zapraszamy kolejne podmioty gospodarcze, które się parają turystyką lub działają w tym obszarze gospodarki, do uczestnictwa w tym. Sądzę, że to będzie nabierało, że tak powiem, z czasem rozmachu.
Kałamarzu już po tobie, papier nie pójdzie w żałobie. Kąt kałamarz, kąt, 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 kałamarz, kąt, kąt. Kąt, kałamarz, kąt, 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 kałamarz, kąt, kąt. Wakacyjna teraz pora, lecisz sobie w kąt pióra, kąt pióra, kąt, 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 kąt pióra, kąt, kąt. Kąt pióra, kąt, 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 kąt pióra, kąt, kąt. Głowy tyranie alwarze, naciągnie największy warze. Kąt alwar, kąt, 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 kąt alwar, kąt, kąt. Kąt alwar, kąt, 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 kąt alwar, kąt, kąt. Papier nie chorągiew zwinie, niech ten skórołupski ginie. Kąt papier, kąt, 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 kąt Papier, w kąt, w kąt, w kąt papier, w kąt, w kąt, w kąt, w kąt papier, w kąt, w kąt.
Trzeba przypomnieć, że ja byłem pierwszym, tak? Czyli nie cały rok, tylko parę miesięcy. Zrobiliśmy to tytułem eksperymentu, który się przyjął. Nie było ironii, nie było kpin. Bardzo mnie to cieszy. Ja zaryzykowałem, dlatego że zawodowo zajmuję się poważnymi rzeczami, a przebieranie się w stroje historyczne po okresie socjalizmu budzi lekkie drwiny. To jest takie przyzwyczajenie z tych lat. Otóż przypominam wszystkim tym, którzy teraz uśmiech na twarzy mają, że w okresie międzywojennym każdy dobrze urodzony miał obowiązek namalować się albo sfotografować się w stroju sarmackim, w tym dokładnie, w którym ja jestem. Dlaczego to się robiło? No przede wszystkim po to, żeby można było krzewić, przenosić za pomocą historycznych zdjęć to, co się nazywa historią, czyli dziedzictwem. Jak o tym zapomnimy, nie będziemy narodem. Historia to są korzenie drzewa. Spróbujcie mieć jabłka z drzewa, które nie ma korzeni. Nie ma takiej możliwości. Unia nie powinna przeszkadzać w tym, że my jesteśmy Polakami. Nie powinny władze przeszkadzać, wręcz odwrotnie, czego dowodem starosta lubański. Powinni krzewić wręcz takie postawy, które prowadzą do unaocznienia potęgi na przykład husarii. Dzisiaj powiedziałem parę zdań, sądzę, że połowa nie wiedziała, o czym ja mówię, ale to już jest ważne. To chyba dlatego kolega przyjechał aż z Gdańska, dlatego mój syn rzucił swoją pracę na tą chwilę, żeby tych kilkadziesiąt osób mogło usłyszeć o husarii to, co dzisiaj powiedziałem. A może po tym, jak obejrzą ten materiał, wejdą na Facebooka Husaria przed Pałac i poprą naszą akcję. No, życzylibyśmy sobie tego.
To powiedzmy kilka słów o tej akcji.
Akcja dotyczy takiego pomysłu, który zrodził się 5 lat temu. Ja już chodzę za tym około 4 lat, za urzędnikami różnej maści. Chodzi o postawienie dwóch husarzy podczas przyjmowania oficjalnych delegacji międzynarodowych przez prezydenta. Czyli z tyłu za jego plecami powinno stać dwóch tak uzbrojonych husarzy, jak my dzisiaj tutaj jesteśmy. Jakby pomysł nie nowy, dlatego że Francja to robi, Anglia to robi, Grecja to robi, Rumunia to robi. Powiem, że nawet trochę w szoku jestem, dlatego że Litwini Nie wiem, czy zainspirowani naszą akcją, czy też nie, chcą nas uprzedzić w tym i postawić husarię przed swoim pałacem. I wtedy urzędnicy nasi będą mogli przez 2-3 lata biadolić, że muszą tłumaczyć, że husaria nie jest litewską, tylko polską Rzeczypospolitej królewską jazdą. No, taka indolencja prowadzi zawsze do zagapienia się. Takie zagapienie z kolei powoduje, że będziemy znowu musieli coś udowadniać. Niepotrzebnie zresztą, bo polska jazda, husaria jest znana na całym świecie, ale Litwini zapewne nas wyprzedzą. Na szczęście mam dobrą wiadomość. Prezydent wyraził zgodę wręcz na postawienie husarii. Teraz trwają w garnizonie trwają prace nad tym. Cieszę się bardzo, że prezydent Komorowski tak jakby szybko przeszedł. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce oczywiście. Natomiast tam, gdzie są urzędnicy, tam są procedury. Jak procedury, to znaczy, że jakieś 20 lat husaria będzie stała przed pałacem.
Bardzo jestem podniesiony na duchu. To jest tytuł, który rzadko się trafia człowiekowi w życiu, więc naprawdę jestem dumny, czuję się zaszczycony i obiecuję, że będę w sprawie promocji księstwa Czocha, jego zalet, jego walorów prowadził działalność przez tę moją kadencję.
Co się dzieje u Jana Pietrzaka? Nie widać pana w telewizji, nie, telewizja pana nie pokazuje. Co na co dzień?
Telewizja lubańska dzisiaj mnie pokaże. Telewizja ogólnopolska nie bardzo mnie lubi, bo mówię prawdy niewygodne dla władzy. Więc tutaj będę sam kawałek władzy piastował i będę mógł mówić prawdę. Za parę godzin tutaj występuję z moim programem satyrycznym. Natomiast oczywiście no, to jest zupełnie odrębny temat, dlaczego w telewizji jestem czy nie jestem. Także nie ma co w to się wdawać tutaj. Ważne jest, że prowadzicie Państwo piękną historyczną akcję i to jest ze wszech miar godne podziwu i poparcia.
Kabaret pod egidą istnieje dalej?
Istnieje, ma się bardzo dobrze. Zasada jest taka w naszym kabarecie, czym głupszy rząd, tym większa frekwencja. Mamy co grać, <laughs> mamy dla kogo występować i sobie dobrze dajemy radę, chociaż nie jesteśmy widzialni w mediach powszechnych.